Olek Waszkiewicz.
No tak, w tym...
The King is back. Para, pa, pa.
Cześć, ja nazywam się Grzesiek, a to jest mój challenge. No, Olek, twoja kolej. Jak się czujesz?
Dobra. No nie wiem, zobaczymy. Jeszcze dzisiaj nie trenowałem. Dzisiaj ogólnie jest stres. Trenuję street workout. Z takich osiągnięć większych to Mistrzostwo Polski w kategorii freestyle w 2019 roku. Na Pucharze Świata 7. miejsce w Hongkongu w 2019 roku.
<laughs>
A, kolek.
No i co?
Czyli jesteś mistrzem Polski.
No tak, w sumie już nieaktualnym. Dobra.
Tutaj do tych rekordów chłopaków ustosunkujesz, jakieś masz ten, pobijesz, nie pobijesz?
Zobacz, zobacz, jaki kozak, zobacz. Znam go osobiście,
Co to taki czas zrobił? Ja nie wiem, co to jest, nie znam go.
Bo ja generalnie pamiętam, jak ty tutaj byłeś wcześniej, to miałeś minutę, nie?
Fajnie, zobacz.
Minutkę się udało.
Także Janek niestety nie dał rady pobić swojego rekordu, ani dojść do minuty, więc masz szansę być ponad Jankiem.
No kurde,
Oby tak było, bo jak
są takie luźne.
pokonam mistrza ninja, no to będę lepszym mistrzem ninja.
To już luźne.
<laughs> No tak, jak pokonasz jednego mistrza, to nie ma lepszego mistrza, no tak.
No, w tym roku brałem udział w Ninja Warrior. No, udało mi się dojść do półfinału. To był mój debiut w sumie w takich przeszkodach, bo nigdy tego nie trenowałem za bardzo. Więc ogólnie jestem zadowolony nawet z tego występu. No i będę chciał oczywiście do kolejnej edycji też startować, więc zobaczymy. Trochę lepiej się przygotuję, bo tutaj na kolektywie, na salce tutaj Grzesia to można poćwiczyć takie hardkorowe przeszkody, więc myślę, że będzie się można dobrze przygotować do kolejnej edycji. Ogólnie jestem w trakcie właśnie katowania dobrej formy. Treningi wlatują teraz bardzo ostre, codziennie są zakwasy praktycznie. No więc tak to wygląda.
A tutaj widzę ten, twoja bluza, kura.
No tak, jestem też ambasadorem Kuraware marki. Więc no tak.
<laughs>
Więc jestem ambasadorem marki i moim trenerem.
O, Janek już tu popisuwa.
Na rękach stoję lepiej niż na nogach. O, trochę ślisko.
O kurde.
Wszystkie, nie? Jeszcze się rozjeżdżają.
O. To tak specjalnie.
Nie, to przez przypadek. <laughs>
<laughs>
Wszystkie parę.
Dobra, koniec gadania, idziemy na
Dobra.
Dobra, no dobra.
drążek.
Teoretycznie można powiedzieć, że ninja powinni mieć najlepsze czasy, nie?
W spinaczce.
Ninjowscy.
Dobra, to co?
Spinaczkowscy chyba, czy jak się to mówi?
Spinacze.
Spinacze?
Dobra, słuchaj, Janek, my odchodzimy, teraz chwila dla Olka.
No.
Twoja chwila prawdy.
Lecimy, zobaczymy, co to będzie, kurde.
Olek, powodzonka, trzymaj to. Mocno, dawaj.
Dobrze.
Co ile mamy ci mówić?
Może być co 10.
Dobra, będzie co 10. To będziemy ci mówić ten, co 10 sekund.
10.
No, a powiedz, ciężko? Jak tak w ogóle poprawiasz ręce, to co, jak z odkręcaniem?
Bo trzeba trzymać ostro ten drążek, kurde.
Dobra.
20.
20 sekund minęło, także trzymaj.
Trzymaj, Olek, trzymaj to. Trzymaj, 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 trzymaj mocno. Trzymaj mocno, trzymaj mocno.
No, bo dopiero, słuchaj, dopiero 30 sekund minęło.
30 sekund.
Musisz go pobić. Dasz radę.
Trzymaj, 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 dokręcaj.
Dobrze, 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 dobrze.
Zaciskaj teraz, zaciskaj, zaciskaj coraz mocniej, zaciskaj, Olek.
Pamiętaj, chwyty dozwolone, nie?
Zaciskaj, zaciskaj, 40 sekund, zaciskaj. Mocno zaciskaj. 45, zaciskaj mocno, Olek.
Dasz radę, dasz radę, dasz radę.
Mocno, mocno zaciskaj.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze 50, 50.
Mocno, mocno, mocno. 50, zaciskaj, zaciskaj.
Dawaj, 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 dawaj.
A ja.
Dobra, na nagraniu jest.
Jebany.
Na nagraniu będzie czas, na nagraniu będzie czas, wiesz, nagrało się, ale tutaj musimy zapauzować i zobaczyć, jaki miałeś czas.
A, ale gówno.
Jak jesteś zadowolony?
No, ogólnie jestem zadowolony. Zadowolony jestem, bo zrobiłem w sumie swój najlepszy czas, ale jeszcze jest lekki niedosyt, bo jeszcze bym chciał jednak troszeczkę porobić, nie?
Dobra, patrzcie, patrzcie teraz, patrzcie teraz. Patrzcie teraz, muszę go pobić.
<laughs> No ja myślę, że wysoko postawiłeś poprzeczkę. Także tutaj, słuchaj, kreda. Wybierz sobie kolor, wybierz sobie miejsce dowolne. Nie musisz się tam wcale tam między chłopakami gdzieś tam cisnąć. Jako mistrz. <laughs> Dawaj, podsadź go. I dawaj tam do góry pod sufitem, nie, normalnie ta. <laughs> Dawaj.
Gdzie?
No gdzie chcesz, no. Nie, dawaj wyżej, wyżej, na środku tam dawaj. O.
Dobra, minuta i 0,
0.
0, 39, tak?
Kropka. Tak jest. A ty jesteś leworęczny, o kurde.
Wytrzyma, no. 39. Dobra, jest.
I podpis.
O, podpis właśnie jakiś taki tam maknij.
Dobra, masz.
<laughs> Słuchaj, piąteczka.
Dzięki. Jeszcze trzeba będzie poprawić oczywiście.
Dzięki.
Wiesz, jestem gotowy na kolejne próby.
Także, no ale muszę przyznać, że tutaj honor utrzymałeś, bo miałeś wcześniej przed, jak były próby, minutę wykręconą i teraz też masz minutę, nie?
Tak jest. Właśnie najbardziej chciałem, żeby nie było mniejszy czas niż ostatnio, nie? Bo to by było słabo w sumie. Ale tak to pokazałem, że forma utrzymana. <laughs> Może jakbym miał jeszcze dłuższą regenerację, to może by weszło więcej, nie? No zobaczymy, zobaczymy. Jeszcze będzie okazja na pewno się sprawdzić na tym drążku.
Dobra, super.
Spoko.
To do zobaczenia, chłopaki.
No, dzięki.